Cześć, witam Cię serdecznie. Bardzo mi miło, że chcesz ze mną wypić ostatnią w tym roku herbatkę z aloesem. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o tym, dlaczego w przyszłym miesiącu, już właściwie 8 stycznia, ruszamy z takim globalnym restartem naszego organizmu, z programem DX4, a potem zaraz chcemy kontynuować programem C9, którym jest programem oczyszczającym. Troszkę już Wam o tym napisałam na Facebooku, ale chciałabym dzisiaj troszkę więcej o tym opowiedzieć. Otóż program DX4 to jest nowość. W tym roku został wprowadzony w firmie Forever i powiem szczerze, jak o nim usłyszałam, stwierdziłam, że to jest coś, co zostało stworzone chyba specjalnie z myślą o ludziach w naszych czasach, o tym, co się teraz z nami dzieje. Często jesteśmy w gonitwie, w pogoni, robimy mnóstwo różnych rzeczy, ciągle nie mamy na nic czasu, ciągle nie mamy czasu zająć się swoimi przyjaciółmi, swoimi pasjami, nie mamy czasu dla rodziny, a co gorsza, nie mamy również czasu dla siebie. I między innymi właśnie dlatego został stworzony program DX4, który trwa tylko 4 dni. Co to za program? Otóż jest to program, który ma oczyścić nasze ciało z różnych złogów, które przez ten czas nazgromadziliśmy, przez to, że jemy różne niezdrowe jedzenia, przez to, że pijemy nadmiar kawy, przez to, że się źle odżywiamy, przez to, że jesteśmy ciągle przemęczeni. Nasze ciało, mimo że mamy wspaniałą wątrobę i nerki, które pomagają nam w oczyszczaniu toksyn, niestety nie są w stanie oczyścić wszystkiego. I te 4 dni mają na celu właśnie pomóc nam w tym, żebyśmy się przeczyścili, żebyśmy wypróżnili nasze jelita, żebyśmy poczuli się lżej. Ale to nie wszystko, bo przez te 4 dni również mamy skupić się przez chwilę na sobie, właśnie na swoich potrzebach, na swoim życiu, na tym, co w naszym życiu się układa, co jest takie nie do końca dobre, co byśmy chcieli zmienić. Daje nam to też takie 4 dni na to, żebyśmy przyjrzeli się swoim marzeniom, swoim celom, czy na pewno je realizujemy, czy żyjemy w zgodzie ze sobą, czy po prostu wpadliśmy w ten kołowrotek codziennego życia i tak biegniemy, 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 dom, praca, dom, praca, dom, praca i nie mamy czasu na nic poza tym. To jest też taki czas, żeby właśnie zaplanować sobie, dlatego świetnym momentem jest początek roku. Zaplanować sobie, co chcielibyśmy w tym następnym roku osiągnąć, co chcielibyśmy, żeby nam się udało, na czym nam zależy, czy to będzie kwestia zdrowia, czy to będzie kwestia jakichś wyjazdów, czy to będzie kwestia tego, że chcielibyśmy w końcu wygospodarować czas dla siebie i naszych najbliższych, a może po prostu znaleźć ten czas tylko dla siebie. I to są właśnie takie 4 dni, które razem z tym programem i razem z instrukcją konkretną się przechodzi. Każdego dnia wypija się taki kartonik aloesu, czystego miąższu i to jest też ciekawa historia. Ostatnio głośno było o tym, jak to aloes jest rakotwórczy i jaki on jest niezdrowy. Otóż nieprawdą to jest. Rakotwórcze są elementy zawarte w skórce, emodyna i aloina. Natomiast nasz miąższ aloesowy jest całkowicie oczyszczony z tych niedobrych rzeczy, jest bezpieczny, jest zdrowy i właśnie wręcz można powiedzieć, że zmniejsza ryzyko zachorowania na nowotwory.
Każdego dnia wypija się taki kartonik rozcieńczony wodą. Do tego każdego dnia wypija się 2 razy koktajl białkowy, który jest bezpieczny dla mężczyzn i bezpieczny dla wegan. Nie zawiera on soi. Białko jest pozyskiwane z zielonego groszku oraz z dyni. Do tego są suplementy diety, takie jak Garcinia, Term Plus, jest taka specjalna tabletka pomagająca nawodnić nasz organizm. I jeszcze jest taki, nie pamiętam jak to się nazywa, Blast, który jest mieszanką różnych składników przyspieszających metabolizm i przyspieszających właśnie oczyszczenie naszego organizmu. Ten program trwa tylko 4 dni. To nie jest trudne, żeby w nim wytrwać. Dodatkowo mamy jeszcze takie pastylki, które są z czystego błonnika, pomagające nam w zaspokojeniu głodu, w związku z czym przez całe te 4 dni nie czujemy się głodni, nie chce nam się podjadać. Pierwszego dnia jesteśmy tylko na produktach z tego programu, natomiast od drugiego dnia można dodatkowo dorzucić sobie już jakiś posiłek. Na początku jest to przekąska z jakichś owoców lub sałaty. Trzeciego dnia już jest to taka porządna miska sałaty, którą spokojnie można się najeść. Daje nam to też uczucie właśnie takiej lekkości. Po tych 4 dniach czujemy więcej energii, czujemy większy przypływ sił, chęci do działania, no i przede wszystkim lekkość w naszym ciele. Dlaczego warto kontynuować ten program programem C9? O, tutaj jest dla pań, z tej strony dla panów, bo to nie jest taki program tylko dla kobiet. Dlatego, że tu w tym 9-dniowym programie jest tak, że przez pierwsze 2 dni mamy suplementy diety, którymi są właśnie aloes 4 razy dziennie, więc taka całkiem spora ilość tego. Mamy garcinię, która daje uczucie sytości, daje uczucie, że się nam nie chce słodkiego podjadać, pomaga też nam w utrzymaniu odpowiedniego poziomu cukru we krwi. I bierzemy ten suplement 3 razy dziennie, a 2 razy dziennie bierzemy taki suplement, który się nazywa Term. Jest to wyciąg z zielonej herbaty, z zielonej kawy i z nasion guarany. I dzięki temu niepotrzebna nam jest zupełnie kawa. Ten suplement całkowicie wystarcza do tego, żeby nam dać energię i siłę do działania w ciągu dnia. To nie jest głodówka, absolutnie. To jest program, który ma nas oczyścić, ale równocześnie odżywić nasz organizm. Oczyszcza nas z toksyn, wyczyszcza jelita, ale pomaga odbudować florę bakteryjną, między innymi dzięki temu, że aloes, w tym wypadku, w tym programie są to 2 litry czystego miąższu aloesowego, ma działanie prebiotyczne, to znaczy dokarmia bakterie, które mamy w jelitach, te zdrowe bakterie potrzebne, po to, żebyśmy mogli czuć się lepiej. A od dawna już wiadomo, że jelita to nasz drugi mózg. Dzięki temu, że jelita mamy zdrowe, nasze ciało również mniej choruje. One są odpowiedzialne za naszą odporność, one są odpowiedzialne za nasze samopoczucie. One często są odpowiedzialne również za choroby związane z tarczycą czy z cukrzycą. Dlatego warto zadbać o to, aby nasze jelita czuły się dobrze i żebyśmy mieli je w odpowiedniej kondycji. Między innymi aloes i ten program pomagają również uszczelnić nam jelita, bo często problemem różnych chorób jest to, że jelita mamy nieszczelne, co powoduje, że składniki mineralne i witaminy, które są w pokarmach, nie są właściwie wchłaniane i tylko zostają gdzieś tam wyrzucone z naszego organizmu i niestety nie możemy z nich odpowiednio skorzystać. Kolejna rzecz, dużo osób twierdzi, że na przykład można zrobić sobie detoks na przykład samymi sokami albo jakimiś koktajlami warzywnymi, ale czy na pewno jesteście przekonani, że to jest dobre rozwiązanie? Bo tak naprawdę w tej chwili, zwłaszcza zimą, te warzywa i owoce, które mamy dostępne w naszych sklepach, czy one rzeczywiście mają takie wartości odżywcze, jakie byśmy chcieli swojemu organizmowi dać? No, weźmy na przykład takiego pomidora. Żeby znaleźć w tej chwili pomidora, który smakuje jak pomidor, to naprawdę jest nie lada wyczyn. Nie wiem, czy można w ogóle takiego jeszcze znaleźć. Albo na przykład owoce. Większość z nich jest mrożona lub przywożona daleko, nie wiadomo skąd. I ich wartości odżywcze, które byśmy chcieli w nich znaleźć, są przynajmniej o połowę mniejsze, niż byśmy tego oczekiwali. Poza tym od dawna niestety nasza ziemia jest wyjaławiana, ponieważ wykorzystywane są do uprawy roślin różne pestycydy i różne chemikalia, które powodują, że rośliny owszem rosną większe, owszem rosną większe, nie wiem, może nawet bardziej pachnące, może nie są zepsute, ale niestety są pozbawiane różnych właściwości, które są zdrowotne dla nas i potrzebne, natomiast wchłaniają różne negatywne i niedobre rzeczy, które nasz organizm zanieczyszczają. Dlatego tak bardzo ważne jest wiedzieć, co się wybiera do tego oczyszczania. Dlaczego ja zdecydowałam się na ten program? A otóż ja jestem dosyć sceptyczna i zwykle nie wierzę w takie rzeczy, w związku z czym zanim w ogóle podjęłam decyzję, że chcę to zrobić, zaczęłam szukać w internecie, co to jest ta garcinia, dlaczego, jakie ma działanie ta zielona kawa, zielona herbata, guarana, chociaż to akurat jest dosyć popularne i to większość osób wie. Dlaczego ten koktajl białkowy miałby być lepszy od innych? Daję sobie dzisiaj prawo do tego, aby Wam o tym opowiadać, ponieważ przez ostatni rok spędziłam ponad 120 godzin na szkoleniach z doktor biochemii, która opowiadała o właściwościach aloesu, która mówiła o właśnie suplementacji, mówiła o wpływie produktów, które mamy na nasz organizm, o tym właśnie, jak ziemia jest wyjałowiona, o tym, jak nasze warzywa, owoce nie mają odpowiedniej ilości witamin. Oprócz tego dla swojej satysfakcji zaczęłam robić sobie kurs z dietetyki. To nie jest kurs, który mnie kwalifikuje do tego, żebym była dietetykiem, natomiast daje mi ogólne pojęcie do tego, żebym mogła o tym opowiadać. Ostatnio również zrobiłam sobie kurs naturopatii, ponieważ od dawna interesowała mnie i aromaterapia, i ziołolecznictwo i doszłam do wniosku, że to jest coś, co bardzo chciałabym zgłębić, wiedzieć o tym i żebym mogła też opowiadać właśnie na przykład tutaj na Facebooku. Witajcie Agnieszki, cześć Agusia, jedna z drugą.
No właśnie, Agnieszka pisze, że to nie jest głodówka. Rzeczywiście ten program jest taki, że spokojnie czujemy się najedzeni. No i dlaczego właśnie wybrałam ten program? Najpierw go kupiłam z ciekawości, przeszłam go, poczułam się rewelacyjnie. Naprawdę po trzecim dniu byłam pełna energii, pełna dobrego nastroju. Udało mi się uniknąć takiej handry jesienno-zimowej. A oprócz tego, co było takim dodatkowym efektem ubocznym, udało mi się schudnąć 3,5 kg, które wcale nie wróciły natychmiast po skończeniu programu. One wróciły później, jak przestałam w ogóle ten program stosować i zaczęłam szukać innych zamienników. Znalazłam i garcinię, i znalazłam jakąś zieloną herbatę w tabletkach, znalazłam nawet aloes innej firmy i niestety jedyny efekt, jaki po tym osiągnęłam, to ból brzucha i to, że było mi ciągle niedobrze, było mi zimno i czułam bóle głowy. Więc takie były efekty po tych innych zamiennikach. W związku z tym stwierdziłam, że jeżeli mam komukolwiek coś polecić, to tylko to, co sama spróbowałam i czego jestem całkowicie przekonana. No i właśnie między innymi jest to tenże program Clean 9. On się tak nazywa Clean 9, bo to jest oczyszczający program trwający 9 dni. No i teraz pytanie, dla kogo są te programy? Otóż myślę, że jest to taka czynność, którą powinien wykonywać właściwie każdy, przynajmniej 2 razy w roku, czyli takie generalne porządki. Tak samo jak często ludzie przed świętami szorują szyby w oknach, szorują podłogi, wyciągają wszystkie rzeczy, żeby wytrzeć kurze nawet w najgłębszych zakamarkach swojego mieszkania. I takim właśnie programem jest ten Clean 9, który pozwala nam całkowicie, no nie wyjałowić, ale oczyścić nasz organizm, pomóc mu pozbyć się tego, co przez ten czas żeśmy nagromadzili niedobrego, co nas obciąża, co powoduje, że możemy właśnie później częściej chorować. Więc jest on dla każdego, kto chciałby nauczyć się albo wspomóc swoje zdrowe nawyki, kto chciałby oczyścić swój organizm, poczuć się lżej, poczuć się lepiej, mieć więcej energii. Dla każdego, kto holistycznie podchodzi też do swojego zdrowia, czyli nie patrzy tylko na to, że a nie wiem, mam kaszel, wezmę tabletkę na gardło, tylko stara się zadbać o swoje ciało od góry do dołu, to znaczy nie tylko zdrowiem, nie tylko oczyszczeniem ciała, ale również swojej psychiki. Bo jak wiadomo od dawna, niestety to, co w naszej głowie siedzi, powoduje również różne schorzenia. Niedawno mówiłam o tym, że nasz stres, który mamy, a niestety mamy tego stresu mnóstwo w ostatnich latach, powoduje, że częściej chorujemy, jesteśmy osłabieni, nasz organizm skupia się na tym, żebyśmy jakoś funkcjonowali, a nie ma już siły na to, żeby pomóc nam w zwalczaniu różnych wirusów i chorób, które coraz częściej nas dotykają.
A jak wiadomo, wirusy niestety mutują, czyli jak już uda nam się jakiegoś wirusa pokonać, ujarzmić, może nawet nie pokonać, tylko ujarzmić, nasz organizm zaczyna być na niego odporny, to niestety za chwilę ten wirus mutuje, zmienia się i znowu tak jakby na nowo nasz organizm musi się go uczyć. Dlatego bardzo ważne jest, abyśmy mieli zdrowy organizm, silny i przygotowany do walki z niespodziewanymi gośćmi, których wcale nie chcemy. No dobrze, to jest, myślę, że wyjaśniłam w miarę pokrótce. Jeżeli ktoś by był zainteresowany głębszymi informacjami, chciałby się dowiedzieć więcej na temat tego, jak to jest z tym programem, co w nim się znajduje i dlaczego my go robimy, a jest nas naprawdę całkiem spora grupa, która regularnie korzysta z tych programów, to zapraszam do indywidualnego kontaktu. Jeśli zechciałeś przyjść tutaj ze mną, wypić tą ostatnią w tym roku herbatkę, to zostaw po sobie jakiś ślad, przywitaj się, nie wiem, napisz coś o sobie, będzie mi bardzo miło. No i cóż powiem. Życzę wszystkiego najlepszego w nadchodzącym roku. Mam nadzieję, że będzie on znacznie lepszy od tego, który był ostatnio. Życzę Ci, żebyś miał dużo powodów do uśmiechu, żebyś miał czas dla siebie, żebyś mógł znaleźć swoją pasję i mieć czas na tą pasję. No i żebyś przede wszystkim pozostawał w zdrowiu, pozostawała w zdrowiu, w zależności od tego, kim jesteś. No to chyba by było na tyle. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za to, że tutaj jesteś i do zobaczenia już za rok.